Może o tym nie wiesz, ale język to bardzo skomplikowany i ważny narząd w twojej buzi. Wyobraź sobie, że w stosunku do rozmiaru jest to najmocniejszy mięsień w twoim ciele. Zadziwiające? Każdy człowiek ma także unikatowy odcisk języka, głównie ze względu na kształt i kubki smakowe. Większość z nas ma 10 tysięcy kubków smakowych. Reagują one tylko na substancje rozpuszczalne w wodzie. Spróbuj zjeść łyżkę cynamonu bez popijania. Niemożliwe, co? A propos popijania. Czy wiedziałeś, że Coca-Cola byłaby zielona, gdyby nie dodatkowe barwniki? Zadziwiające jest też to, że Islandia wypija więcej coli na jedną osobę niż każdy inny naród, nawet Amerykanie. To naprawdę imponujące, bo przeciętny Amerykanin pije sporo, około 600 napojów gazowanych rocznie. Masz może kota? To interesujące, że kocie siki świecą w ultrafiolecie. Albo angielskie powiedzenie kot ma twój język pochodzi ze starożytnej Asyrii, gdzie pokonanym wojownikom i przestępcom odcinano języki i następnie dawano je królewskim kotom do zjedzenia. Lekko odrażające. Jeśli chcesz, mam dla ciebie więcej odrażających faktów. Tym razem o kichaniu. Jeśli podczas kichnięcia zatkasz nos, to naczynie krwionośne w twojej głowie albo szyi może pęknąć i możesz umrzeć. Z drugiej strony, jeśli kichniesz za mocno, możesz złamać sobie żebro, albo jeśli będziesz trzymać na siłę otwarte powieki, to gałki oczne mogą wypaść. Auć! Chciałbyś poznać więcej niesamowitych faktów? Subskrybuj nasz kanał poniżej.